Jak myślisz, czego zabrakło w relacji Julia-Dominik, że się rozstali?
Mm, Wiesz co, będę szczery, z tego co ja obserwowałem, uwielbiam i, i Julkę, i Dominika, ale wydaje mi się, że to są troszeczkę dwa inne światy. E, Julka jakby bardziej żyje tym światem showbiznesu, Dominik bardziej stawia na taką um, zwykłe życie w cudzysłowie, bardziej takiej normalności, e, więc wydaje mi się, że to zagrało jakby znaczącą rolę w tym wszystkim. Życzę im teraz jak najlepiej, bo wiem, że i Julka się rozwija, i Dominik robi swoje. Wydaje mi się, że są osobami szczęśliwymi. Z Dominikiem mam kontakt na co dzień, z Julką jest tego kontaktu troszeczkę mniej, ale pewnie jak w Warszawie będę, to ponownie się zobaczymy i wydaje mi się, że tutaj zbieżność właśnie światów, poglądów zagrała tutaj znaczącą rolę.
Powiedziałeś, że masz kontakt z Dominikiem. Jak on sobie radził z rozstaniem? Było w porządku, czy cierpiał?
Dobrze, znaczy wiesz, nie rozmawialiśmy, nie rozmawialiśmy stricte o rozstaniu, ale wiem, że obydwoje tego chcieli, tak? Więc jeżeli obydwoje ludzi chce tego samego, no to jakby nie można też cierpieć po tym. Więc wydaje mi się, że okej, jasne, było smutno, ale, ale już lecą sobie obydwoje po swoje.
Czyli nie musiałeś przyjeżdżać i pocieszać? Ani jednej, ani drugiej <laughs> strony.
Nie, właśnie miałem się zaśmiać, że chyba Julkę. <laughs> Ale nie, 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 nie.
A myślisz, że Dominik wkrótce otworzy się na nową relację, czy jest spalony albo sparzony?
Kurczę, nie wiem, może zacznie takie życie jak ja. <laughs>
<laughs> Czyli takie na luzie.
Wiecznego singla. <laughs>